<clears throat> Witam, witam. Witam w kolejnym dniu. No więc sytuacja wygląda następująco. Mieliśmy budzik. Kurde, ale ja mam głos. <clears throat> Mieliśmy budzik na godzinę wczoraj, 5:30. No i wstaliśmy. W ogóle nie wiem, jak ja to wstałem, bo mam takie coś ogólnie, że nie lubię wstawać wcześnie rano, w sensie nie, że wcześnie. No, jak nie lubię wstawać, jak jest ciemno. Więc mogę spać nawet 9 godzin i o 4 ciężko mi będzie wstać. Nawet jakbym poszedł spać o 19. A mógłbym iść o 4 na przykład spać i wstać o 9, 10 i byłbym wyspany, co nie? Więc to chyba zależy od jakiegoś cyklu biologicznego, naturalnego. Nie wiem. I poszli do pracy. Więc teraz będą to osoby, które albo mają wolne, albo są bezrobotne. Tak jak ja. Więc lecimy. Śniadanie i będziemy się zbierać.
Akcja wygląda następująco. Lekkie opóźnienie, bo mówiłem, że o 9:30 będziemy na siłowni. Będziemy o 10:00. Będziemy o 10:00, ale to ze względu, że musiałem zrenderować film i go na YouTube'a uploadować. Więc już to zrobiłem sobie i po prostu jeszcze miniaturka mi dzisiaj została. Tylko.
I stąd to opóźnienie właśnie. Ale już lecimy. A i jeszcze w sumie robiłem posiłek jeden potreningowy. Mąka ryżowa, owoce, cynamon, białko, miód. I jeszcze w sumie mam od razu zrobiony kolejny, czyli trzeci już posiłek, bo mięso mi zostało z wczoraj i tylko muszę ryż dogotować i warzywo obrać.
No, tu będę sobie tak właśnie, będę komentował, że tak powiem, te serie, które tam nagrałem, bo żeby muzyki nie musieć wstawiać żadnej. I od razu zaczniemy od tego, że pierwsze ćwiczenie tutaj, jak widzicie, to jest chyba wiosłowanie na szmifie, jeśli się nie mylę. Ale to ze względu, że nie nagrałem poprzednich ćwiczeń. Poprzednich? Chyba jedno wykonywałem. Robiłem takim fajnym chwytem. O dziwo dzisiaj byłem na tej siłowni znowu i tego chwytu nie było. Nie wiem, czy ktoś zabrał, podpierdzielił, czy o co chodzi. Ale go nie było. No, całą siłownię przeszedłem, pod wszystkimi maszynami sprawdzałem, no nigdzie nie było tego chwytu, ni chuja, ktoś musiał zabrać albo nie wiem. Bo to był taki chwyt, jak widzicie, taki neutralny i to nie była rurka. Tylko to się tak łapało jakby, no nie wiem jak to powiedzieć. W Ameryce dużo takich chwytów jest, no w Polsce mało gdzie widziałem. Właśnie na tej siłowni był jeden taki wąski dosyć i neutralny. I tak po prostu na nim najszerszy wchodził, jak nigdy.
I później zrobiłem właśnie te wiosło na szmifie, ale powiem wam, ten szmif jakiś słaby jest. Nie będę owijał w bawełnę. <clears throat> Szmif jest słaby ze względu na to, że chodzi. On właśnie nie chodzi. Jak nie nałożysz na niego ciężaru i go spuścisz z blokady, on stoi w miejscu po prostu. Nawet jak go będziesz trzymał i podrzucisz do góry, odepchniesz od siebie, tak jakbyś na ławeczce leżał, załóżmy, to on nie opada. Nawet robiłem 80, już dociążało, ale jak przyciągałem, to strasznie też tarło. Czuć jakby tarło to coś. Wydaje mi się, że tam może być za ciasno ściśnięte coś, czy nie wiem o co chodzi, co nie. <clears throat> Kto ma wiedzieć, ten wie, o czym mówię. Pullover po tym szmifie wykonałem no najszerszy i powiem wam tak, kilka treningów na początku słabo, w sensie czułem coś tam w niektórych ruchach, jak się dobrze ustawiłem, ale już jak trochę poćwiczysz ten pullover, to wiesz jak się ustawić odpowiednio łopatki i w ogóle jak tutaj oprzeć się, łokcie, żeby po prostu, jak się spiąć również, żeby po prostu wchodziło w to najszersze. Oczywiście nie jest to jakoś najlepsze, a to nie jest Nautilus. Nautilus?
Chyba tak, chyba Nautilus, który ma super, jakiś jest wygodny, super dostosowany i wiesz, tworzony, wiecie, tworzony przez kogoś doświadczonego. Tylko po prostu jest to chyba Technogym albo Hammer Strength, Hammer Siła, młotek siła po prostu. I jest trochę, no powiedziałbym, słabo wykończony, troszeczkę za szeroko, tam jest tak jakby pewne rzeczy, no mi nie odpowiadają, ja bym to lepiej zrobił. Niech dadzą mi no, spawarkę, młotek i ja tam im pospawam odpowiednio, bo <clears throat> nie wiem, kto robi te maszyny z Technogym albo właśnie z Hammer Strength, bo po prostu większość maszyn jest słabo zrobiona. To samo jest z maszyną jedną na klatę. Na razie jedną testowałem z tych maszyn, więc jedna jest dla mnie po prostu, kurde, czuć niby, ale jakoś dziwnie jest wykończenie tego ruchu. Tak jakoś dziwnie idzie, dziwny jest ten ruchu wykończenia i jakoś łopatki spierdzielają na boki i chyba ławeczka może jest za wąska też. No strasznie dziwnie, na barkach takie dziwne uczucie, w łokciach. No więcej chyba nie będę tego ćwiczenia wykonywał, choć może się przekonam, ale wydaje mi się, że nie będę wykonywał. Kurde, cholera, nie wiem jak to się nazywało. Wiosło na maszynie takiej robiłem szeroko. Bo jest tam, można robić wąsko i szeroki chwyt. Na TikToku wstawiałem TikToka, jak ktoś chce, to zapraszam. TikTok chyba PB podłoga Igor. Tak jak mówię, następny trening już będzie trening push albo pull, ale wydaje mi się, że jako pierwszy leci push z nowego planu, w którym będzie po prostu wszystko opisane, jakim planem aktualnie robię. Ćwiczenia, serie. Może dodam też inne aspekty, jakie są brane pod uwagę w układaniu planu treningowego, chociaż nie wiem, czy kogoś to interesuje, więc nie wiem, czy to będę wypisywał. Takie właśnie aspekty jak to po prostu powiem skrótem, jak RIR czy RPE. I tak to by wyglądało. Właśnie testowałem, szlifowałem ten plan i już niedługo będą rezultaty tego wyszlifowania. W planie, w którym będziemy się skupiać na ławeczce aktualnie i na ciągach, a reszta to będą dodatki hipertroficzne oraz w sumie nie tylko hipertroficzne, bo będę robił też takie ćwiczenia Nie wiem jak to. Jakby to nazwać? Antykontuzyjne, przeciwko kontuzyjne. Właśnie na te rotatory i takie tam, żeby wzmocnić je, żeby poprawić stabilność w wyciskaniu. Co ja chciałem dodać jeszcze? I testowałem te maszyny różne i to, co widzicie na ekranie, bardzo spoko czucie jest, jak się dobrze ustawi człowiek. Wiadomo, znowu jest maszyna przez jakiegoś debila tworzona, ponieważ jeśli się oprę plecami na tym krzesełku, to słabo wchodzi, a jeśli się nie oprę i tak lekko się odchylę do przodu, albo właśnie się nie odchylę, będę siedział prosto, bo jak się oprę o to krzesełko, to jestem trochę do tyłu, a jak się nie opieram, to siedzę prosto i wtedy spoko wchodzi. Więc co? Chwila. Pomyśleć, co powiedzieć. <clears throat> Jesteśmy po treningu. Zrobiłem sobie jeszcze bica na modlitewniku, na maszynie. Takie se bym powiedział. No i młoteczki fajnie weszły impulsywnie. Na razie jeszcze lekki ciężar będziemy dokładać. Tydzień temu 25, dzisiaj 27,5 na 8 albo na 10. Ten pullover wam powiem, kurde, solo. Pullover fajnie wszedł. Muszę go jeszcze troszeczkę wyczuć i obejrzeć. Może ktoś gdzieś na YouTube wstawiał filmik, jak to odpowiednio robić. <clears throat> Ale jak go wyczuję, to będzie moc, bo tak na razie to pół na pół. Raz wchodziło, a raz nie. Więc lecę i zaraz wam pokażę, co będziemy konsumować. A, jeszcze tak na razie to sobie testuję właśnie Na razie sobie testuję, jak będę robił ten trening. Jeszcze on nie jest do końca ułożony. Trzeba go tak jakby dopasować. Takie doklepanie. Kilka treningów popróbuję różne rzeczy i ustalimy stały schemat na kilka miesięcy, na pół roku może. Zależnie od tego, jakie będą później priorytety. Czy takie same, czy się zmienią. To zobaczymy. Na razie planuję mniej się skupić aż tak na plecach, bardziej na nogach, na ławie. No i trzecie są plecy. Coś jeszcze mam do powiedzenia. Pewnie będę wykonywał 3 ćwiczenia na plecy, tak zakładam. To tyle.
No i co? Tak to się prezentuje. Trochę mniej apetycznie niż wcześniej, kiedy to zrobiłem, bo już cynamon trochę rozmógł i wody, soki, te owoce puściły soki. Więc mamy kiwi jedno, 130, akurat mi się sypnęło wiśni, cynamon, miodem polałem tak zygzakiem, 130 mąki ryżowej, 30 gram białka, no i to tyle. I do tego zalałem to 450 wody. 450-500, tak trzeba w tych granicach oscylować. Więc to tyle.